Budowanie reputacji użytkownika na podstawie odpowiedzi na pytania. Chcesz zostać ekspertem portalu ccFOUND, uzyskać jedną z kilku odznak w systemie i zarabiać na swojej wiedzy? Pokaż swoją aktywność, udzielając wartościowych odpowiedzi na zadawane pytania. Na stronie głównej istnieje możliwość zadania pytania i uzyskania odpowiedzi. Pytania dzielą się na dwie kategorie: płatne, nagradzane wewnętrzną walutą found coin, oraz bezpłatne. Tym razem zostaje zadane pytanie darmowe. Proces dodawania pytania darmowego jest taki sam jak w przypadku pytania płatnego. Rozpoczyna się od przycisku Ask a Question. Następnie należy wypełnić wszystkie rubryki formularza, zostawiając puste miejsce przy rubryce Paid Question. Tak wygląda opublikowane pytanie z dołączoną grafiką i tagiem. Przejdźmy do przykładów budowania reputacji. Użytkownik zadaje pytanie, pod którym pojawiają się odpowiedzi. Z czasem przybywa ich coraz więcej. Na budowanie punktów reputacji ma wpływ wiele zróżnicowanych czynników układających się w złożony algorytm. Dziś skupiamy się na dwóch najważniejszych: lajkach i subskrypcjach. Użytkownik, którego odpowiedź zdobywa najwięcej poleceń, zostaje automatycznie przeniesiony na samą górę w drzewku odpowiedzi. Można go też zasubskrybować. Wyróżniający się użytkownicy mogą otrzymać jedną z kilku odznak, m.in. Editor, Publisher, Acceptor, Settle, pokazujących ich zaangażowanie w udzielanie prawidłowych odpowiedzi i dostarczanie wartościowych treści. Punkty reputacji użytkowników rosną, gdy wzrasta liczba wartościowych odpowiedzi. To społeczność decyduje, które treści są najbardziej, a które najmniej wartościowe. Na tej podstawie eksperci portalu są uszeregowani w rankingu, rozpoczynając od najbardziej pomocnych osób.